Cześć, siema, z tej strony McPatryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, tak możecie zauważyć. Jest kolejna seria. Tym razem zagrajmy w Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga, ostatnia z części Harry'ego Pottera. Tak, w tle widzicie rozdupcony Hogwart. Znaczy, bo już to grałem ciutek, jak widzicie, kontynuuj grę można. Tak, normalnie jakbym zaczął na nowo, no to zamek byłby cały, później otoczony barierą, no i taki. Ale dobra. No więc, bawełnę gra wyprodukowana przez E A Games, wydana przez Electronic Arts, a w Polsce przez Electronic, Electronic Arts Polska z dwa tysiące pierwszego roku, y, dwa tysiące pierwszego, dwa tysiące jedenastego roku, czyli nie taka stara ta gra. Ogólnie gra jest, niektórzy mówią, że słabsza od poprzedniczki, moim zdaniem jest ciutek lepsza, tak jak tam było cztery na dziesięć, to tu bym dał pięć na dziesięć. Przeszedłem już to, znaczy prawie przeszedłem. Skończyłem na swoim przedostatnim momencie, bo właśnie zacząłem nagrywać, więc może zacznijmy tryb fabuły, nowa gra. Yeah, tak. Na normalnym. Tak, jak zawsze będzie tutaj dużo strzelania, mało takich. No, jak ktoś pamiętał zakończenie pierwszej części Insygnii Śmierci, no to powinien wiedzieć, od czego zacznie się ta część. Yeah. Yeah. Ale jest bardziej na podstawie filmu niż książki. A szkoda. Szkoda, szkoda. No, wczyty, no tu mamy takie jakieś podpowiedzi, takie różne, dziwne. Ten teges, herb Hogwartu. Jak to się zaraz nie wczyta, to mnie coś trafi. Drętwota, słabnie z odległością. O! Nie będziemy pomijać filmu, ja się zamknę. Albo, aby zniszczyć Voldemorta, Harry Potter musi najpierw zniszczyć jego pozostałe horcruxy zawierające części duszy Voldemorta. Voldemort zdobył czarną różdżkę, więc misja Harry'ego stała się jeszcze bardziej niebezpieczna. Yeah! Czarna różdżka rządzi. A, ta muzyczka. Czajcie to? To. Czajcie tą muzyczkę? Dźwięk trochę przerywa, ale to już nie moja wina.
O, truchło Dumbledore. Oczywiście tak huknął.
Gryfku, muszę się dostać do jednej ze skrytek w banku Gringotta.
To niemożliwe.
Z tobą to będzie możliwe.
Miecz Gryffindora. To moja cena.
Gryfku, wejdziesz ze mną pod, pod pelerynę niewidkę.
Ron, w skarbcu Lestrange będzie Horcrux. Znajdziemy go i będziemy bliżej załatwienia sam wiesz kogo.
Hermiono, a jak zniszczymy Horkruksy, jeśli damy Gryfkowi miecz Gryffindora?
I inaczej by nam nie pomógł. Poza tym on nie ma miecza. Jeszcze. Gotów? Eliksir wielosokowy nie działa bez końca.
Oby Harry wiedział, co robi.
Bank Gringotta, no oczywiście. I wkurza mnie ten dźwięk jedynie.
Madame Lestrange, w czym mogę dzisiaj pomóc?
Chcę wejść do mojej skrytki.
Mogę prosić o okazanie rączki?
A to niby czemu?
Wiedzą, że to Hermiona. Ktoś ich ostrzegł.
Imperio!
Doskonale. Proszę za mną.
No i oczywiście jedziemy i...
Co to? Przed nami!
Że też nie pomyślałem.
Gryfku! Co to jest?
Hermiono! Ron! Macie znowu swój wygląd.
Jak to?
Wodospad złodzieja. Zmywa wszystkie zaklęcia.
Co wy do diabła tu robicie? Straż!
Imperio!
Spotkamy się w skarbcu, Harry Potter.
No i oczywiście zostawiają nas samych, jak nic nowego.
Gryfek i Bogrod pójdą prosto do skarbca. Musimy znaleźć inną drogę na dół.
Dobra, pokażę wam jednego sekreta. Nie wiem, czy to będę, jak już się raz zebrałem. Ale... Chyba nie.
No tutaj jak coś, to tu jest secret. Znajdźka. Która chyba jakąś postać, muzyczkę odblokowuje. Postać w tym sensie, że w menu jest e, opcja dodatki i tam można przejrzeć sobie postać, muzykę, twórców. No i to, to tyle. <laughs> Nie, tu część znalazłem. No, chyba trzy tylko. Gdzie? No, trzy na cztery. No wiem jak. Jak się tu steruje. Nie zdobyłem jednej tylko, więc może trzeba będzie ją znaleźć. Znajdźkę.
Jeszcze nie byłem tak głęboko w banku Gringotta. Ogromny.
Co to?
Cokolwiek to było, było duże. Duże i głodne.
Oh.
Ciekawe, dlaczego Gryfek nie wspomniał nigdy o wodospadzie złodzieja.
Bo to kutacz! I on nie chce, żebyśmy się dowiedzieli. Jak coś, to tam jest też znajdźka, tam na końcu. Znaczy, tam. Ile z hajsu. Dajcie trochę.
Harry, musimy przejść tych strażników!
Ogłuszmy ich, nim zaczną alarm.
Złodzieje! Złodzieje!
Jeśli chcemy zejść głębiej, musimy iść tędy.
Nie do wiary, strażnicy już tu są.
Dobrze. No. Ja nie mogę szczelić, niestety. Chciałem rudemu szczelić.
Co jest z tymi drzwiami?
Wygląda na zaklęcie ryglujące.
Spokojnie, zajmę się tym. Alohomora!
Wiem, że tu chyba też jest znajdźka.
Co to za hałas?
Wózek pełen strażników. Szybko, schowajmy się. Było blisko.
Znaleźli nas!
To was, idioci.
Czemu strażnicy się deportują jak... jak śmierciożercy? To trochę takie dziwne, nie uważacie?
Musimy ruszać. Potem mogą spróbować zamknąć skarbiec.
Alright, no dobra, no jak chcecie, no ja se mogę poszukać, jest punkt kontrolny. Zacnie.
Skąd ten dym?
Nie ma tu żadnych ognisk, co?
Nie sądzę.
Mhm. Dobrze.
Ktoś idzie. Zejdźmy z widoku.
A we, wyjdź, wyjdź, ciulu. Słabiak jesteś.
Wiemy, jak wrócić, prawda? Znaczy, jak się stąd wydostaniemy?
A, myślę, że to dobra.
Ten obszar wydaje się strasznie stary. Zapewne część jest niestabilna.
Kurczę! Coś teraz zawali dach!
Uważaj, Harry! Nie damy rady ich przejść. Sprawdź, czy możesz podejść.
Pewnie, stary. Użyj protego, bo spędzimy tu cały dzień.
Mamy rozkaz nie dopuścić ich do skarbca.
Alright.
Dzięki, Harry.
Niezłe protego, stary.
Drętwota!
Kurczę!
Przyszedłeś do wiedźmy, Potter?
A wychyl się.
Musimy coś zrobić!
Dobra, Rudy, ty się nie martw.
Alright.
Uważaj, Ron. Ten most nie wygląda zbyt solidnie.
Poważnie, Hermiono, nie wiem czy... Się tak martwisz! Przepraszam, stary!
Ron, jak możesz? Bez sensu, Harry, idźmy dalej. Sprawdź, czy jest inna droga w dół.
O, ale zaczął ścinać. A, w sumie w tej grze to jest normalne. O. Tu będzie znajdźka?
Harry będzie nam potrzebna pomoc!
O, jest znajdźka. Ron Weasley. No to wie...
Nadchodzą następni strażnicy, Harry!
Czym jest większy ten celownik, tym y, gorzej trafi.
To było doskonałe, stary!
Czy możesz znaleźć inną drogę w dół?
No, zdyjać czereśniaczki. Buraczki. Że gdzieś... A nie, to jeszcze nie tutaj, dobra.
Przyda wam się!
Tam widziałem gnoja. No, padaj. Powolutku. Alright. No chodźcie, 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 chodźcie.
Dobrze, ale musimy zachowywać czujność. Alohomora! Alohomora! Nie działa. Muszą być zaklęte.
Tak jakby. Nie sądziłem, że pójdzie tak łatwo.
Osłaniaj mnie, Harry, a ja spróbuję je otworzyć.
Drętwota!
Już prawie gotowe!
To akurat jest jeszcze łatwe.
Będziecie żałować, żeście się tu włamali!
To w porównaniu do następnych jest łatwe. To jeszcze nie znają lepszych czarów.
Myślałam, że nigdy się nie
Genialnie. Chodźmy, musimy być już blisko skarbca.
Blisko.
To dochodzi ze skarbca.
Cokolwiek to jest, biedaczysko brzmi, jakby cierpiało.
Biedaczysko? Kurczę, Hermiono, brzmi, jakby nas miało zjeść. Poza tym przysiągłbym, że... Nie, to nie może. A więc to jemu Bellatrix powierza bezpieczeństwo skrytki.
No. Chodź tu. Chodź tu, zdychaj. Zdychaj, to oczywiście. Jak ktoś oglądał film czy czytał książkę, to powinien wiedzieć, co się stanie. W którymś z grobowców jest... E, grobowców, Boże. O, tam jest też znajdźka.
Protego!
Tu też jest znajdźka. Ale no... Ale teraz jej nie ma, nie?
Nie uciekniecie!
Złodzieje!
Zapomnij o skarbcu, Potter! Poddaj się! Nie dajcie im przejść! To Potter!
siedemnaście ma.
Nie zwiejecie! Tak, Potter!
A, zdychaj.
Cofnąć się!
No, kuźwa, ma. Już mnie zaczyna się irytować znowu.
To Potter! Nie ma prawa uciec!
Spada!
Okej.
Jesteśmy już blisko skarbca.
Raczej nie damy rady wykręcić się gadką.
Sprzedałeś się Voldemortowi, pizdo. Przejdź do skarbca, biatch. A więc przejdę, jak mówisz.
Dostali na co zasłużyli. I dobrze. Skąd tu tyle dymu?
Trochę tu ciepło.
Czy coś się pali?
Czekaj chwilę. To nie jest zwykły ogień, to...
Wiedziałem!
Aha.
Blizny na futrze. Traktowano go po barbarzyńsku.
Jest częściowo ślepy. Tak dałby sobie jednak sam
Nie mamy wyboru. Musimy przejść tego smoka. Spotkamy Gryfka i Bogroda po drugiej stronie. Idę pierwszy. Wy czekajcie tu.
Tak. Niezły plan. Zaczekamy tu.
Skoro musimy. Bądź ostrożny, Harry.
Uważaj, Harry!
To jest pizda.
Biedaczysko. Ewidentnie był źle traktowany. To nie jego wina.
Chwila.
Oby Horcrux był tutaj, Harry! Gdyby Charlie tu był, wiedziałby, co z tym zrobić.
Drętwota!
Jak go ominiemy?
Okej.
Tam! Horcrux! Puchar Helgi Hufflepuff!